Cześć, z tej strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tibii. Tym razem porozmawiamy sobie na temat systemu ulepszeń, jaki zamierza wprowadzić Cipsoft w zimowej aktualizacji. System ten pozwoli na wzmacnianie różnych przedmiotów bonusami takimi jak podstawowe obrażenia, podstawowa ochrona, zwiększenie umiejętności, w tym prędkości, obrażenia krytyczne, wyssanie życia oraz wyssanie many. W grze będziemy mieli dostępne trzy nasycenia. Pierwsze to jest podstawowe, będzie ono dostępne dla graczy z darmowym kontem. Drugie jest to nasycenie zawiłe, będzie ono już dostępne tylko dla graczy z kontem premium. No i nasycenie potężne, tutaj trzeba będzie mieć i konto premium, i wykonane odpowiednie misje. Nasycenia te oczywiście będą się różniły siłą, Cipsoft nie napisał dokładnie o ile, ale napisał, jakie będą ceny, bo będzie trzeba zapłacić za takie ulepszenie. Podstawowe jest to 5000 zł, czyli takie może sobie pozwolić na to jakiś gracz nawet z 30 poziomem. Lepsze tu już mamy 2,5 cc, a więc no troszkę drożej. No i na koniec te najpotężniejsze, tu już aż 10 cc, a więc raczej gracze początkujący nie będą mogli sobie na to pozwolić. Raczej to już będzie taki bonus dla graczy, którzy setny poziom przekroczyli. Ponieważ ulepszenie trwa 20 godzin, nie jest na stałe, a więc raczej korzysta się z niego, wiadomo, jak ktoś ma hajs, to by wolał korzystać cały czas. No i tutaj 10 cc jakby musimy płacić za 20 godzin hunta w przypadku jednego przedmiotu. Będziemy mieli określone szanse na ulepszenie itemka. Podstawowe ulepszenie jest to aż 90%, a więc prawie zawsze się udaje. Lepsze 70%, no tutaj też w miarę spoko, ale najmocniejsze tylko 50%. Było coś napisane, że podobno będzie się dało zwiększyć szanse, jeśli zapłacimy więcej pieniędzy, ale nie wiem, czy to będzie dochodziło w przypadku potężnego ulepszenia do 100% i nie wiadomo, ile też za to zapłacimy dokładnie. Bonus, jak wspomniałem, 20 godzin, ale tylko gdy nosimy dany przedmiot, czyli równo 20 godzin huncania, gdy nosimy itemek. Jeśli zaczarujemy, nie wiem, jakiś przedmiot, zbroję pod ogień, odporność i idziemy huncić Dragon Lordy na przykład, to zakładamy, później zmieniamy ekspowisko, idziemy na przykład hydry, to wtedy nałożymy inną zbroję, no chyba że mamy tylko jedną, no to będziemy musieli nosić tą i zużywać cały czas ten bonus. Jeśli przez przypadek załadujemy coś, co nam się nie podoba lub po prostu no stwierdzimy, że nasz bonus już się nam nie przyda, możemy usunąć tego za 1,5 cc. A więc cena w miarę przyzwoita. Nasycać przedmioty będzie można w specjalnych kapliczkach, podobno większość będzie w głównych miastach, tam zupełnie jak te kryształki mamy, że czarujemy na ogień i tak dalej, sorki druid mogli to zrobić w świątyniach. Niektóre będą poza miastem, a więc prawdopodobnie to będą na te potężne ulepszenia, tak mi się wydaje.
I zaczarowujemy przedmioty, mając je oczywiście w plecaku, żeby nie było tak, że od razu nam się zacznie zużywać. Przedmiotem i tak nie można handlować na markecie, a więc jeśli będziecie chcieli sprzedać taki przedmiot, będziecie musieli po prostu <laughs> pisać jak ze starych czasów, depo, sell, tam zaczarowany przedmiot, coś tam, coś tam. To, o czym nie wspomniałem, a bardzo ważne, to, że będziemy potrzebowali creature produktów do ulepszeń. Prawdopodobnie będą one różne, zależnie od tego, jaki sobie bonus wybierzemy i czy jaki przedmiot, to nie wiem. Moim zdaniem fajna sprawa, bo niektóre mobki zaczną być bardziej opłacalne, o ile nie były. No i po prostu to będzie coś więcej niż taki złom, który po prostu sprzedajemy dla Yasira za ileś tam złota i niektóre przedmioty z pewnością będą naprawdę sporo warte, jeśli będą to jakieś użyteczne bonusy. Dobra, ilość bonusów, jakie można umieścić w określonych przedmiotach. Broń jednoręczna, w tym tu są oczywiście różdżki, dwa sloty, shieldy, spellbooki, jeden slot, no i tutaj dwuręka 3, a więc jest bardzo fajnie zrobione, że niezależnie od tego, czy bijemy z dwuręki, czy z jednoręki tarczy, będziemy mieli tyle samo slotów na zaczarowanie naszego przedmiotu. Hełm, dwa sloty, zbroja, dwa sloty, buty, jeden slot. Nie mamy tutaj legów, jak widać, a także pierścieni naszyjników. Cipsoft wspominał, że prawdopodobnie będzie nad tym pracował, ale w zimowej aktualizacji jeszcze tego nie będzie, czyli będą tylko te bonusy, co są tutaj wypisane na tych przedmiotów. Dodatkowo bonusy nie będą się stakowały, czyli jeśli załatwicie sobie odporność na ogień zbroi, nie będziecie mogli nałożyć hełmu, który ma odporność na ten sam żywioł właśnie, czyli 15% na ogień macie w zbroi, 15% w hełmie, nie możecie wtedy nałożyć hełmu albo zbroi, po prostu nie można mieć tak tego zrobionego. Co tu jeszcze jest takiego ważnego? Puh. Hajs oczywiście na ulepszenia może być z Gold Poucha, to co można było kupić w banku, lub możemy mieć go po prostu przy sobie. I cóż, to jest chyba tyle, jeśli chodzi o nasze ulepszenia. A, jeszcze jedna ważna rzecz, tylko gdzie to było w ogóle napisane? Ja już nie pamiętam, może na Tibi, tutaj główna strona. Nie mogę tego znaleźć, ale było, że te ulepszenia nie będą dostępne dla wszystkich przedmiotów. No bo wiadomo, to by było trochę sporo czasu, żeby oni to wyrobili na każdy item. A więc przedmiotów na początku będzie chyba 160. Wydaje mi się, że będą raczej takie itemy, takie typowe, mocne itemy, które się używało na starszych wersjach Tibi, czyli jakieś MPA właśnie, Demon Armor, coś takiego. Nie wiem, czy zbroje, które już mają na przykład bonus na fizyczne, będzie się dało zaczarować. Ale wiadomo, że będą pracować nad tym i możliwe, że później i tak wszystkie itemy będą miały te ulepszenia, ale wiadomo, że to sporo roboty z tym będzie.
To, czym mnie zaskoczyli, to że w broniach będzie ten bonus, co był w tych itemkach na 250 chyba, że właśnie możemy wykradać manę, HP, kryty, to jest dość ciekawe, bo odporność na ogień to wiadomo, chcieliśmy mieć więcej naszyjnik, a jednak te krytykale to były dostępne tylko dla wybrańców, że tak powiem. Jeśli chodzi o moje zdanie w tej sprawie, powiem tak. Jedyna rzecz, jaką wprowadzili tutaj za Tibia Coiny, którą napisali, bo wiadomo, tu może jeszcze jakieś zmiany dojdą, to, że można sobie kupić tą kapliczkę, że będziemy mieli ją w domku. To moim zdaniem nie jest jakimś specjalnym ułatwieniem i raczej większość graczy nie będzie tego zakupować, no chyba że to będzie dość tanie. A więc fajnie, że nie ma takich bonusów, że gracz zapłaci w złotówkę więcej, będzie lepszy. Jeśli ktoś nie będzie chciał korzystać z tego systemu, no to po prostu nie skorzysta, będzie miał zwyczajnie po prostu więcej pieniędzy, za to mniej odporności uznajmy na ogień podczas huntów. A ci gracze, którzy będą chcieli sobie jakoś ułatwić ekspienie, jakoś fajnie potestować te kryty i tak dalej, to będą mieli fajny bonusik. Wydaje mi się, że gracze, którzy jakoś tam zrezygnowali na jakiś czas z gry, z pewnością będą chcieli dokupić tego paca, żeby potestować. Znaczy na faców to też będzie dostępne, ale no wiadomo, lepiej się testuje takie rzeczy mając konto premium, znaczy ten system modlitw, o którym wspominałem ostatnio. Jeszcze nowe mapki będą, wiadomo, może coś jeszcze tutaj wspomną, a więc myślę, że ten zimowy update może zachęcić niektórych graczy do ponownego zakupu paca i żeby sobie po prostu pograli, a więc na razie spoko, no jak dla mnie w porządku, czy ja z tego będę korzystał, nie wiem, ale jest dobrze. Dobra, zanim przejdziemy jeszcze do takich informacji ogólnych, które mam na koniec do Was, mam nadzieję, że wypowiecie się na temat tych zmian, czy Wam się podobają, czy nie podobają. Nie zapomnijcie oczywiście łapki, jeśli chcecie, żebym Was informował znowu odnośnie takich zmian. No i przejdziemy do tych informacji ogólnych. Jak zapewne wiecie, jakiś czas temu, 3 dni chyba, wystartowałem z Margonem. Z tego co zauważyłem, sporo osób no, pozytywnie zareagowała na tą serię. A wiadomo, na początku zawsze jest sporo do powiedzenia. No i tutaj mam dwa ważne odcinki. Pierwszy to będzie odnośnie wyboru profesji, jeśli niektórzy będą chcieli dołączyć do mnie i sobie pograć, a drugi to będą przygody Magicznego Bolka 2. I to będzie sporo tych informacji ogólnych odnośnie gildii i tak dalej. Tu właśnie ktoś mi napisał w komentarzu, że może by takie coś zrobić, żeby zrobić taką małą społeczność na moim świecie w Margonem. A więc no chciałem z tym szybko się wyrobić. I właśnie mam dylemat, czy tutaj od razu lecieć te dwa z Margonema, czy jeszcze z Tibią, bo chcę jedną serię zrobić taką od pierwszego do nie wiem którego levela, ale FAC. Dlaczego FAC, to wam powiem już na tym pierwszym odcinku. Co do poradników, ten drugi wam się nie spodobał. W sumie się trochę nie dziwię, bo domki to raczej nie cieszą się dużym <laughs> zainteresowaniem.
Co nie zmienia faktu, że jestem nieco rozczarowany. No i cóż, umowa to umowa, a więc po prostu lecimy z następną serią, poradniki dopiero będą, jak zleci ten cały, no to wszystko, co tam ma być po drodze, a więc przechodzimy do tibijskich ciekawostek. Zobaczymy, jak one sobie poradzą, jak dobrze to będziemy dalej z nimi lecieć. Jak nie, to przechodzimy do historii fajnych miejscówek, jak to wcześniej było Yalahar. Teraz prawdopodobnie będzie coś w stylu, nie wiem, może Razahaj, Hellgate, nie wiem, jakieś inne miasto, może Oramond? Pomyślę, pomyślę. I to chyba by było na tyle. Nie zapomnijcie, łapeczka, komentarze, które motywują do pracy. I możliwe, nie mam pewności, że będzie właśnie ankieta odnośnie tych odcinków. Czy chcecie na szybko te dwa z Margonem, czy Tibie najpierw wrzucimy i później dopiero z Margo. Ale następny to na pewno będzie z Margonem, tylko nie wiem, czy dwa, czy jeden. Dobra, trzymajcie się, cześć.